Connected to freedom of religion as such.
But uh, I think, and I can argue that, uh, that the subject that I'm interested in, uh, namely uh, theology of the body and uh, sexuality, philosophy of sexuality, has uh, many things to do with uh, freedom of religion.
Wolność wyznania jako takie oczywiście, ale mógłbym powiedzieć, że temat, którym ja się interesuję, czyli teologia osoby, ciała, seksualność, to ma bardzo dużo do czynienia z wolnością wyznania.
And um, I think we all agree that uh, uh, the church and religious uh, religion as such is one of the uh, uh, the one of the entities that that are uh, most uh, in favor of uh, of um, uh, safeguarding public morals.
Myślę, że się zgodzimy wszyscy, że Kościół i religia jako taka jest jednym z, z takich pojęć, które jest najbardziej
Uh, so.
zainteresowana ochroną moralności publicznej.
Um, so please, please excuse me if, if it's not uh, mm, if it's not um, um, mm, directly connected to the topic of, of this conference, but I, I, I think I can argue that it is indirectly.
Także przepraszam, jeżeli tutaj niezbyt bezpośrednio, nie, nie, niezbyt bezpośrednio nawiązuję do tego tematu, ale zapewniam Państwa, że tak jest.
So contemporary art uh, has been increasingly taking human sexuality uh, as its theme.
Dzisiejsza, nowoczesna sztuka
It has been portraying it, however, with a highly decreasing sense of modesty and shame.
biorąca sobie jako te, za temat seksualność człowieka. Widzimy tutaj stopniowe osłabienie poczucia wstydu na przykład.
Such art is being celebrated not only in the pop culture, but it, it is making its way to national galleries and museums, where it finds its place among the greatest works of art from throughout history, and is treated as equals.
Nie tylko w kulturze popularnej, to się wszystko dostaje do państwowych galerii, muzeów i dotyczy i traktowane jest to, to jako równe największym dziełom ludzkiej sztuki.
Liberal, or rather radically libertarian and progressive tendencies in culture manifested in the narratives of both politics and media, which advocate this immodest and indeed shameless art, justifying its due place in the mainstream by referring to the freedom of artistic expression, or a well-known Latin maxim de gustibus non, non est disputandum, thus presupposing purely subjective character of modesty and shame on the part of the artwork's recipient, despising it as prudery.
To są tutaj te po, po, postępowe tendencje, widzimy takie tak zwane postępowe, libertarianistyczne i w sumie dużo mamy bez wstydu w tej sztuce, tej sztuce głównego nurtu. Mniej już jest to uzasadniane wolnością, wolnością wyrazu, no i uzasadnia się to również zasadą, że o gustach się nie dyskutuje i bardzo często nieprzychylne przyjęcie przez widzów tej sztuki
Hence, the question arises, are there any objective criteria for discerning beauty from obscenity on the part of the artwork itself?
określane jest jako pruderia i niedocenianie w ogóle samej sztuki wysokiej.
Um, so, I have only a quarter. <laughs> it's a, it's a vast topic.
Ponieważ mam tylko piętnaście minut, no to już mówię, temat jest bardzo szeroki, więc będę chciał tylko się ograniczyć do pokazania kilku no, obrazów, prawda?
Um, so I decided to, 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 to show some, some pictures, and I need to apologize once again because these are uh, unmodest, unmodest things.
A muszę jeszcze raz przeprosić i za to, że, że są to rzeczy mało e, <laughs> przyzwoite.
But uh, mm, these are the things, uh, I, I, I chose two examples of, of art, artworks that, that, that made it, that made its way to the national museums, where you know they, they are open, they, they are exhibited to the open public, kids, families go there.
Wybrałem bowiem dwa przykłady sztuki, czy prac z dziedziny sztuki, które przebiły się do muzeów państwowych, narodowych, gdzie są wystawiane publiczności bez żadnych wyjątków, dzieciom, które też na to mogą patrzeć.
Um, and um, in Poland, uh, one, one example is from Poland, the other from, uh, from, from Belgium.
A w Polsce, bo jeden przykład jest z Polski, a ten drugi to z Belgii.
Um, but in Poland, uh, uh, there was a scandal.
W Polsce jest tak, że no był pewien skandal związany z czymś takim, a po tym wszystkim był następny, następna afera, następny skandal.
Uh, and of course, after this scandal, there was another scandal, uh, because the, the first scandal was um,
Ten pierwszy dotyczył
the National Museum director in Warsaw removing the, the artwork.
Muzeum Narod-, dyrektor, dyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie usunął te, to dzieło z wystawy, ale potem się zrobił szum w mediach, wśród polityków, przedstawicieli także
Um, and then the, the media, uh, some politicians, uh, also, also representatives of the, uh, of the realm of culture and art, um, they were complaining, why, why are you uh, removing this, uh, this great art, this, this uh, renowned artist um, from, from the National uh, Museum?
takich wybitnych przedstawicieli świata sztuki, którzy bardzo narzekali, że czemuż to pan dyrektor usunął tak wielkie dzieło sztuki, tak znanego i wspaniałego artysty z Muzeum Narodowego.
Um, because there is nothing wrong in this art.
No i no, bo przecież w tej, w tym dziele, w takiej sztuce nic złego nie ma.
So uh, if you feel disgust, um, disgust, <laughs> please excuse me, but that, that only means that there is something wrong in this art.
Tak argumentowano, więc jeżeli Państwo czują się tutaj lekko speszeni tym, co pokażę, to wiedzcie, że jest tak dlatego, że jest coś złego w takiej sztuce z całą pewnością.
So if we can, uh, I can do it, I think so.
Spróbujmy to obejrzeć.
Yeah, but bananas, bananas in the National uh, Museum.
Banany w galerii, w Muzeum Narodowym.
So the, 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 the case, the case is the case of um, Natalia L L, Natalie L L Lachowicz.
Chodziło o dzieło pani Natalii L L, czyli Lachlachowicz, która jest znaną malarką i tak zwanym wizualnym artyst, wizualną artystką, która otrzymała nagrodę, medal za zasługi dla kultury, medal Gloria Artis od ministra kultury i dziedzictwa narodowego w Polsce.
Uh, she's a renowned uh, paint, painter and, and visual artist. Um, she actually um, was rewarded um, uh, the, the medal for merit to culture, Gloria Artis, um, and uh, from of the Ministry of Culture and National Heritage of Poland. And also she, she got the prestigious uh, German Rosa Schapire Art Prize um, for uh, um, certain uh, certain um, uh, <laughs> I don't know, um, modern approach to, to, uh, to feminism and, and uh, so it is a it is a film actually.
Również dostała prestiżową niemiecką nagrodę Rozy Shapira za pewnego rodzaju, nie wiem jak to tutaj powiedzieć, za nowoczesne czy nowatorskie podejście do feminizmu i tak dalej. To będzie krótki filmik, nie wiem, mam nadzieję, że zadziała.
I don't know if yeah. So maybe I will approach the computer so that you don't need to see all of it.
Myślę, że podejdę do komputera, bo przecież nie muszę Państwu całego filmu pokazywać, tylko te kawałki.
Okay. So these are bananas in the National Museum.
To są te tak zwane banany w Muzeum Narodowym.
I know, I don't know if I can, I can fast forward some, some of these.
Nie wiem, pewnie przewinę trochę do przodu, bo, bo...
If not, if, if I can't fast forward, then just, just bear, bear with it, with it, <laughs> bear with me.
a jeśli się mi nie uda, to po prostu
Um, so the, you know, the, the, the argument of the, of the media and the, the politicians uh, was, what is wrong in depicting bananas and uh, sausages and ice cream?
spróbujmy to jakoś znieść. Argumentem mediów i polityków było to, że cóż tu złego w pokazywaniu banana, albo kiełbasy, albo lodów.
Um, thus, uh, yeah, it is pornography. It is pornography, of course, it is pornography.
A to jest pornografia. Oczywiście, słusznie, to jest pornografia.
Uh, whether whether we, we, we uh, want to call it soft pornography, yeah, but it is pornography.
A możemy to nazywać pornografią miękką, delikatną albo twardą.
But the, you know, the, the, the cultural uh, uh, discourse on it uh, is, uh, there.
Wszystko jedno. I to kulturowa, kultura, kulturowa dyskusja
This is, it has nothing to do with, with sex.
nie ma, że, że to niby była taka, że to niby nie ma nic wspólnego z żadnym seksem.
It is only bananas and sausages and ice cream. And, and the face of, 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 of this woman and the other women there are only, you know, um, uh, an addition <laughs> to this art.
Cóż, to jest tylko banan albo lód. Natomiast cały tutaj kontekst, cały, cały obraz, wyraz twarzy tej kobiety i tych, które tam dalej w filmie są, robią całą robotę.
So not recognizing the intention of the artist and, and the, the intentionality of, of this artwork, this artwork itself, that is very easily grasped by, by a reasonable lis-, uh, listener, viewer.
I tutaj zdecydowanie widzimy, jaka jest intencja artystki i tego dzieła. Bardzo łatwo można uchwycić tutaj. Zwykły każdy widz jest w stanie bardzo łatwo zgadnąć, co chciała naprawdę pokazać autorka.
A reasonable, rational viewer um, can grasp the intention of the artist right away. Right away.
Nie ma, nie ma problemu, więc widocznie to przesłanie tam jest.
And yet, in the in the media, in the in the in the public uh, discourse, such art is being uh, is being uh, um,
A jednak media i ta, ta cała dyskusja publiczna, jaka się odbyła, twierdziła, że mimo to twierdziła, że to jest,
promoted promoted.
no, <laughs> że taką sztukę w ogóle należy nawet promować.
So um, this question this question arises: uh, are there any objective criteria of discerning uh, obscenity uh, from, from, from beauty, a true art from, from pornography?
Pytanie jest takie, czy są jakieś obiektywne kryteria, na podstawie których można by stwierdzić, że jest nieprzyzwoitość w tym. Czy daje się jakimś kryterium twardym oddzielić sztukę od pornografii?
From uh, pornography. Um, the second uh, example um, in, in a minute will be uh, of a uh, Belgian, Belgian uh, painter, um,
To jest takie pytanie. A mamy tu zaraz drugi przykład, się pojawi, ten belgijski, który wybrałem. To był malarz belgijski nazwiskiem René Magritte.
René Magritte, a very renowned Belgian painter, surrealist, um, also awarded in different, different awards.
Oczywiście bardzo znany malarz belgijski, surrealista, owszem, również obsypany nagrodami różnymi.
Um, the other, the other art is, is more uh, problematic, I would say, in uh, calling it pornography as such.
I tam to dzieło jest trochę bardziej problematyczne, jeśli chcielibyśmy to wprost nazwać pornografią.
Uh, but um, this is in, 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 a, in, in a moment.
Jest trudniej tam. A tu się zaraz skończy ten przykład, za sekundę, za parę sekund.
Yeah, in a moment. Mm. So maybe, maybe I can, I can fast forward that.
A może po prostu to uda się przewinąć.
Yeah. So this is René Magritte.
Udało się. O, to jest pan René Magritte.
Uh, he, he has a series of, of images, of paintings, uh, his
On zrobił całą serię obrazów surrealistycznych oczywiście, a to jest, seria jest nazywana Gwałt.
the series is called Rape. Um, and of course, we, we see, we what we see, that, that is the question, what we see.
Taki ma tytuł. Tu widzimy, no cóż my tu widzimy? Pierwsze pytanie, co to jest?
So I, I would skip fast forward a few of those paintings.
Przeskoczmy jeszcze trochę do przodu, parę takich przykładów obrazów malarskich.
And uh, I chose this example um, on purpose because this is exactly the point that uh, Roger Scruton uh, makes in, um, in arguing that the, the, the issue of pornography has a lot to do with face and uh, with the intentionality of, of the artist.
Wybrałem ten akurat tutaj specjalnie, bo to jest dokładnie to, co Roger Scruton twierdził w dyskusji, mówiąc, że pornografia ma dużo do czynienia z twarzą i z intencją, jaka kryje się za dziełem, czyli do czego to dzieło nawiązuje.
So what, what it is referring to. Um,
Wtedy mamy pornografię.
okay, the other, the other, the other ones are beautiful pieces of art, erotic art.
A to są po prostu ładne, piękne dzieła sztuki, erotycznej owszem, ale dzieła.
We all agree this is this is this is beautiful erotic art, uh, art, uh, but has nothing to do with
Zgodzimy się, że to jest piękna sztuka erotyczna, jak najbardziej, ale sztuka. Natomiast pornografią ono nie jest z całą pewnością, prawda?
right? And and this is this is actually this is actually our uh, our common yeah our common um, understanding of such art as not pornography, but uh, depicting the beauty of the human human body, human person, and actually um, inspiring to, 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 to engage in contemplation uh, of a human, human, human body.
Tu się zgodzimy. A więc to jest takie nasze wspólne odczucie czy rozumienie takiej sztuki. Takiej sztuki, która pornografią nie jest, która pokazuje piękno ciała człowieka, ale oprócz tego jakby inspiruje nas do jakiejś kontemplacji dotyczącej ciała człowieka.
So what is the difference?
I gdzież jest ta różnica wobec tego?
Where, where, is, where, where this issue lives?
Gdzie jest różnica?
Um, in other words, what is actually wrong?
<laughs> Innymi słowy, cóż jest złego w tamtym drugim rodzaju sztuki?
<laughs> I have, I have only a few minutes to summarize, <laughs> and this is four minutes. So, and this is, this is um, uh, yeah, tough.
Skoro mam jeszcze tylko cztery minuty, to no, ciężko będzie, ale spróbuję się jakoś zmieścić.
It's a challenge. So I would argue in the paper uh, that such criteria, objective criteria of dissenting obscenity from, uh, from uh, beauty, we find in uh, Theology of the Body of John Paul the Second, and in the theology of sexual, philosophy of sexual desire and, and aesthetics of Roger Scruton, and that they are in line.
Kryteria obiektywne odrzucenia czegoś jako pornografię, jako obsceniczne, odróżnienia od piękna, znajduje się w teologii ciała Jana Pawła drugiego i w filozofii pożądania seksualnego i estetyki Rogera Scrutona. Że te rzeczy się tutaj zgadzają.
Although they didn't read each other, uh, they are very much in line.
One, oni nawzajem się mogli nie czytać, ale twierdzą to samo.
Um, so John Paul the Second, uh, in general, uh, places human sexuality in the realm of interpersonal relations, communicatio personarum.
Stwierdzają to samo. Jan Paweł drugi ogólnie ustawia, umieszcza seksualność człowieka na poziomie w,
And um, Any, um, and in the, in the realm of, of mutual self-giving of the whole person and um, appreciation of the value of the whole person.
międzyludzkich, między osobami stosunków, od własnego dawania wzajemnego się, docenienia wartości całej osoby i wzajemnego dawania się.
So any, um, any depiction of sexuality that uh, focuses the, the, the viewers' uh, focus on only on the body as an object of potential uh, usage, uh, will not be in, in line with, with this, uh, with this uh, paradigm of mutual self, self-giving, communicatio personarum.
I pokazywanie seksualności, która skupia się, czy, czy przyciąga uwagę widza tylko na samym ciele jako obiekcie użycia zwykłego, nie, nie pasuje, nie mieści się w tej, w tym paradygmacie wzajemnego dawania, czyli komunikacja personario.
So that, that is the general framework of uh, how we should present um, human body in, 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 in art.
Więc jakby nie tak powinno się w sztuce pokazywać ciało człowieka.
And Roger Scruton, in his Sexual Desire and in his last, uh, one of the, the last books before uh, his death, uh, recent death, uh, Be- called Beauty, he argues that um, th there are, there are, there are a few uh, key concepts that, that um, has to be taken into account uh, in um, differentiating between true, true erotic art and, and pornography.
A Scruton w swoim, w swojej pracy, w ostatnich książkach, które wyszły przed jego niedawną śmiercią, twierdzi, że jest kilka takich pojęć, które trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli chcemy rozróżnić te dwie rzeczy, prawdziwą sztukę erotyczną od pornografii.
And that is mainly individuality. Of course, there are, there are some concepts that, that we need to, uh, uh, to understand before uh, going in, in depth into it.
Tu oczywiście wchodzi w rachubę właśnie takie pojęcie jak indywidualność,
Uh, for example, the, the intentionality of sexual pleasure, that it, it is not sexual pleasure and, and sexual desire uh, um, is not, um, um, uh, the intentionality is not um, focusing only on, on uh, uh, impressions, bodily impressions, um,
czyli tu to by wymagało dłuższego wyjaśnienia, bo tu chodzi o to, że pożądanie seksualne nie może, nie, nie, nie skupia się wyłącznie na cielesnych wrażeniach czy doznaniach, ale także polega na, zależy w dużej mierze od samej osoby, od jego, od tej osoby indywidualności.
but on the individual itself, uh, the, the person itself. Um, so maybe just a few comments uh, on, uh, on those distinctions.
Tu jeszcze parę komentarzy na temat tego rozróżnienia mogę przytoczyć.
So human, human beings are alone among the animals in revealing their individuality in their faces.
Na przykład ludzie są sami wśród,
The mouth that speaks, the eyes that gaze, the skin that blushes are all signs of freedom, character and judgment, and all give concrete expression to uniqueness of the self within.
różnią się od zwierząt tym, że mają twarz, która zmienia mimikę, ma oczy, ma te oczy mają wyraz i wyraża tą twarzą konkretne, konkretne stany, czy wrażenia, czy uczucia.
The great portraitists will ensure that these heightens of, of the expression reveal not just the momentary thoughts, but the long-term intention, the moral stand, and the self-conception of the individual who shines in them.
I mogą też wyrażać długotrwałe odczucia, trwalsze, nie tylko momentalne.
Art can be erotic and also beautiful, like Titian, Venus.
I na przykład sztuka może być równocześnie erotyczna i piękna, jak u Tycjana.
But it cannot be beautiful and also pornographic. In distinguishing the erotic and the pornographic, we are really distinguishing two kinds of interest.
Ale różnica między tymi dwoma rzeczami to jest
Interest in the embodied person and interest in the body.
Punkt zainteresowania. Albo jest to piękno, albo jest to samo ciało.
And these interests are incompatible. Normal desire is an interpersonal emotion.
Normalne pożądanie to jest sprawa emocji
Its aim is a free and mutual surrender, which is also a uniting of two, uh, two individuals, of you and me, through our bodies, certainly, but not merely us, our bodies.
międzyludzkich, międzyosobowych, które również jednoczy te osoby, jednoczy ciebie i mnie, a nie tylko jednoczy dwa ciała, tylko w całości nas jednoczy.
Normal desire is a person-to-person response, one that seeks the selfhood that it gives. Objects can be substituted for each other, subjects not. And this is the, uh, the, the, the issue that differentiates between sexual desire and other desires.
Obiekty mogą być wymienialne, a podmioty już nie. Tu chodzi o to, że to jest ta różnica między pożądaniem seksualnym i innymi żądzami, na przykład potrzebą jedzenia.
For example, desire to eat, uh, where uh, any instance of the object will, uh, uh, will satisfy my desire.
To każdy,
And if I desire sexually, even the uh, genetic or biological twin cannot substitute for the one I'm desiring.
niektóre, niektóre potrzeby czy pożądania mogą być zastąpione w różny sposób, tak jak jedzenie. A tutaj jeśli jest osoba, której ja pożądam, to może być tylko ta osoba i nie inna.
Um, so pornography addresses a fantasy interest, while erotica addresses an interest of the imagination.
Tu jeszcze może wchodzić
Hence, the first is explicit and depersonalized, while the second invites us into the subjectivity of another person and relies on suggestion and allusion rather than explicit disclosure.
taka sprawa jak pobudzanie wyobraźni przez sztukę erotyczną, która tworzy aluzje, sugestie, a celem pornografii natomiast jest, jest po prostu wzbudzić zwykłe fizyczne pobudzenie, pożądanie.
The purpose of pornography is to arouse vicarious desire. The purpose of erotica is to portray the sexual desire of the people pictured within it. And if it also arouses the viewer, as Caravaggio does from time to time, then this is an aesthetic defect, a fault into another kind of interest than that which has beauty as its target.
A jeżeli również dzieje się tak, jak czasami na widok dzieł Caravaggia i innych podobnych, to
And um, I don't have time.
musimy pamiętać, że tam celem była, było piękno.
Uh, if you are interested, more interested in those distinctions and, and how to argue um, in favor um, of uh, true erotic art and, and, um, and argue in such situations where, you know, in media and public life um, there are people uh,
Jeśli ktoś z Państwa jest bardziej zainteresowany dokładnie rozróżnieniem tych dwóch rzeczy, pornografii od prawdziwej sztuki, i poszukiwalibyście może argumentów jeszcze na rzecz takiego rozdziału i jak to robić na użytek, powiedzmy, życia publicznego, czy życia publicznego, czy, czy mediów,
trying to promote pornography, soft pornography to, to, the, um, to masses, uh, then uh, please read the written version of the paper.
w którym próbuje się promować no, miękką, ale pornografię, pornografię wśród mas widzów, to bardzo proszę przeczytać pisemną wersję mojego, mojej pracy.
Thank you.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much, Aleksander. Thank you for posing the question about the uh, criteria of discerning between beauty and obscene art.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za postawienie tych, tego pytania o rozgraniczenie tych dwóch rzeczy.
I'm sure that the questions, the question remains, remains.
Myślę, że to pytanie Państwu utkwi w głowach.
But maybe there are some questions in the room for the presentation or speech or audience.
A może są pytania z sali na temat tego, tej, tej, tego przemówienia.
Proszę.
Maybe some extended question, if not loosely related to your talk, because
Może takie rozszerzone pytanie, jeśli Państwo pozwolą, luźno związane z Pana wystąpieniem.
I, I permit myself to uh,
Chciałbym sobie, pozwolę sobie może wejść w dialog z, z teologiem, który zajmuje się
talk, to enter into dialogue with, with uh, a theologian uh, who occupies himself, uh, who, who, whose field is body theology. Uh,
teologią ciała.
a few years ago, uh, a few days ago, I read on the internet Danish case that they made an experiment in Danish school.
Kilka lat temu, kilka dni temu przeczytałem w internecie o przypadku duńskim eksperymencie w szkole.
Five people get undressed uh, in front of children or teenagers.
Pięć osób otrzymało, przepraszam, rozebrało się. Byli to mężczyźni i kobiety, rozebrali się przed dziećmi czy nastolatkami.
I don't know, I don't remember the, the article didn't tell the age of the children.
Nie pamiętam szczegółów, artykuł nie podał wieku dzieci.
The purpose of the project was
Celem projektu było um, niejako przekazanie informacji dzieciom, komunikatu dzieciom, że ciała nie są doskonałe, tak jak jest to widoczne w telewizji, na Facebooku czy reklamach.
transmit the message to children that bodies are not perfect, as shown uh, on T V, on Facebook, et cetera. That normal people, ordinary people have ordinary bodies.
Normalni ludzie, zwykli ludzie mają zwykłe ciała i, i sądzę, że w Polsce również mamy problemy z mówieniem o ciele, mówieniem o seksualności, chociażby,
And yes, I think that in Poland we have problems with talking about body, talking about sexuality. For example, to, uh, to depict, uh, to find a word in Polish for genitals, we use Latin, scientific and sexual cold
żeby przywołać, żeby znaleźć słowo w polskim na genitalia. Często używamy albo słów łacińskich brzmiących nauk- naukowo lub, lub zimno, albo słów bardzo wulgarnych.
names or very vulgar names. There are no vocabulary.
Nie ma słownictwa pośrodku.
Uh, so I think that that's the proof that we, we are not accustomed
Także sądzę, że to dowodzi, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do mówienia o seksualności i o ciele.
to talking about sexuality and about body. So my question is, how would you treat the body, presenting body, talking about body
W związku z tym moje pytanie, w jaki sposób potraktowałby Pan ciało i prezentację ciała i mówienie o ciele w szkole?
Thank you. It's a very uh,
Dziękuję za to pytanie. To bardzo
important question, how to uh, educate in sexuality uh, at school.
istotna kwestia, jak, w jaki sposób to robić, jak uczyć o seksualności w szkole.
And um, I strongly believe <laughs> um, that uh, family should be the domain of uh, sexual education, not school, uh, public school.
I ja mocno wierzę, że rodzina powinna być domeną edukacji seksualnej. To rodzina, a nie szkoła powinna być domeną edukacji seksualnej, nie szkoła publiczna.
Um, and th there are, there are strong reasons for that. The public school, um, of course, can, can, can treat uh, body in a different uh, scientific manners, for example, in biology, in uh, um,
Są tego moc, dlatego mocne powody. Oczywiście szkoła może traktować ciało w inny, naukowy bardziej sposób, na przykład w ramach biologii,
yeah, teaching some physiology, uh, especially in biology classes, but should not, um, uh, should not go too far in uh, sexual education.
jak czy fizjologii na przykład, szczególnie, szczególnie na zajęciach biologii, ale nie powinna wchodzić zbyt daleko w obszar edukacji seksualnej.
Um, Because this is a domain of interpersonal relationships.
Ponieważ jest to rodzina relacji interpersonalnych i dlatego nazywamy to intymnością czy sferą intymną człowieka i ona zakłada
And um, that, that's why we, we call it intimate, intimacy. Intimacy supposes, uh, presupposes uh, a person-to-person relationship. And outside of, of this contact, context of person-to-person relationship, there is only uh, unhealthy, unmodest curiosity.
kontakt między osobami, a poza tym kontaktem, poza tym kontekstem relacji międzyosobowych istnieje tylko nieskromne, niezdrowe zainteresowanie, ciekawość, by powiedzielibyśmy szansa czy też zagrożenie,
Um, there is, there is, there is a, a, um, um, a chance of, um, of, of such attitude towards another body that will be objectified, that will be stripping of the, the true value of the person.
że zagrożenie obiektyfikacji innego, innego człowieka i odarcie go z prawdziwej wartości, i dlatego ja mocno wierzę, że to rodzina powinna być miejscem, gdzie odbywa się edukacja seksualna i w jaki sposób to robić, w jaki sposób o tym rozmawiać.
And, and, uh, that's why I strongly believe that the family should be the place where sexual education is being taught, conducted. And how to do it, how to speak about it. So,
No cóż, nie słyszę niestety tutaj.
and this is a problem. This is a problem.
Jest problem. Aha, problem polega na tym, że rodzice o tym nie rozmawiają.
I, th I, I think the, for example, in the, um, I think we should teach the parents how to, how to sexually educate uh, in the, in the family.
I na przykład powinniśmy uczyć rodziców, w jaki sposób edukować seksualnie w ramach rodziny, na gruncie rodziny.
And uh, I, uh, I also, uh, I, I, I think that this experiment in, in Denmark, um, showing, showing children, I, I, I think it, it was primary school uh, children, as I, I recall this article.
I sądzę, że ten eksperyment w Danii, pokazanie dzieci, chyba o ile kojarzę, to była szkoła podstawowa, o ile się nie mylę, o, o, o ile pamiętam.
Uh, this is a this is it's a social experiment that is outrageous, outrageous.
To jest eksperyment społeczny, który jest szokujący, skandaliczny.
Uh, you know, children know that the goal, the goal, the aim, so-called the public aim of this experiment was to accustom children with uh, different, um, with different, with, with bodies in different stage, in, in, in different age, in different, you know, shape.
Dzieci wiedzą, że celem jest, celem publicznym jest przyzwyczajenie dzieci do różnych ciał, do ciał o różnym wieku, różnych kształtach i tak dalej, i tak dalej.
But uh, showing naked bodies of different people who are not in relationship in any, any way, uh, that's, that's outrageous.
Ale pokazywanie nagich ciał różnych osób, którzy nie są w relacji w żaden sposób, jest skandaliczne.
So children know that the bodies are different.
Dzieci wiedzą, że ciała się różnią, przecież widzą ciała swoich rodziców, czasami nawet nagie, już od dzieciństwa, więc nie jest to żadna, to jest naturalna edukacja seksualna, przyzwyczajanie się do sfery cielesnej człowieka.
They see mommy, daddy even naked sometimes from the from childhood. And, and this is uh, um, natural sexual education. This is a natural uh, getting accustomed to the, the bodily sphere as such. And, and um, I think the, the, the modesty, uh, sense of shame, um, these are um, in, in, a, in a good sense, in a good sense.
I sądzę, że skromność, poczucie wstydu są kategoriami w dobrym sensie
These are the, um, the, the values, these are the um, virtues that, that we should, we should pursue.
wartościami, są wartościami w sensie dobrym, czy też nawet cnotami, które powinni, za którymi powinniśmy podążać i kształcić dzieci w kierunku doceniania skromności, przyzwoitości.
Uh, we should uh, educate our children towards uh, appreciating modesty, uh, shame, decency.
Once again, thank you very much for the presentation, for the speech.
Również raz jeszcze dziękuję za prezentację.
Uh,